Hejka! Dzisiaj jest mój pierwszy filmik i dzisiaj Wam poopowiadam ciekawostki o świnkach morskich oraz zrobię jakieś porady. Tu ze mną siedzi moja świnka. Hej, Feluś, pokaż się. Przepraszam Was, ale on tutaj się... Ej! Nie chce nam za bardzo pokazać. Pokażę Wam. Feluś. Tak się on prezentuje. Jest to samiec, nie jest to samiczka. Feluś. Och, ucieka. Na pewno go jeszcze zobaczycie w tym filmiku. Ma on około 5-6 miesięcy. I dzisiaj właśnie Wam pokażę różne porady, a pod koniec będą ciekawostki. Mam tu dla niego klatkę. Wiem, że mamy za małą i właśnie chcę nagrać unboxing, jak kupujemy nową, bo za niedługo będziemy zamawiać. Więc jak Wam się spodoba, no to dajcie znać, czy chcecie taki filmik. Tutaj zobaczcie Felusia, który sobie wchodzi do klateczki. Feluś. No. O, teraz akurat wszedł, tutaj ma ogóreczki, nie, przepraszam, marcheweczkę i pietruszeczkę. I wiem, tak mamy za małą klatkę. No i tutaj mamy wodę i teraz mówię Wam już, czego świnki potrzebują i tak dalej. Głównym pożywieniem świnki jest siano, więc dlatego powinna mieć ona do niego bardzo duży dostęp. I można dać, tak jak powiedziałam, jakieś marcheweczki, pietruszeczki, raz dziennie milimetry 2 do 3 plasterków. Musi mieć oczywiście suchą karmę. Wodę, to jak każdy gryzoń i każde zwierzątko powinno się zmieniać codziennie. No i oczywiście domek. I kiedyś mogę nagrać zmienianie śwince morskiej klatkę, jakbyście chcieli. I teraz Wam pokażę, co mam tutaj dla niej do jedzenia. Mam tu sianko oczywiście. Polecam Wam jakieś takie sianko, które już znacie i jest dobrej firmy. Ja mam zaufanie do tego sianka. Możecie je sobie gdzieś przez internet zamówić albo gdzieś. I jakie są pokarmy świnki? Różne suszone, takie jak na przykład co my tutaj mamy. Marcheweczka suszona musi jeść. Tutaj zobaczcie, mamy karma ziołowa warzywna. Tutaj niby pisze, że dla królików, ale ona jest dla wszystkich różnych gryzoni. Tutaj mamy korzeń mniszka, ponieważ świnka musi ścierać zęby, bo śwince całe życie rosną zęby i musi je ścierać, ponieważ tak będzie miała przyrost zębów. O, patrzcie, wyszła sobie. Sorki za jakość. O.
I korzenia mniszka też Wam polecam, jak chodzi o takie ziółka. No i tutaj mam jeszcze różne ziółka i mamy do zmieniania, ona siedzi na trocinkach, takich tutaj. I jest nasianko, kiedyś w poprzedniej śwince, bo miałam, ale niestety odeszła, miałam żwirek i sianko, ale niestety żwirek okazał się niefajny. Jak macie żwirek dla świnki, to radzę Wam zmienić, ponieważ śwince na łapkach robią się takie buły, ponieważ jest to bardzo dla niej twarde. Teraz muszę to poskładać. Mamy tutaj taki specjalny kosz. Wam też radzę przeznaczyć. I jeszcze kilka ciekawostek. Świnki to zwierzęta stadne, więc powinny być minimum dwie. My się właśnie tak zastanawiamy, czy dokupić, ale Wam radzę kupić dwie. Kolejne co, świnka prowadzi dzienny tryb życia, nie jest nocna, nie prowadzi nocnego trybu życia. O, podchodzi kolejny ciekawostka, świnki są bardzo towarzyskie i bardzo są miłe i przyjacielskie. I jak chcecie, żeby wasza świnka dłużej żyła, to polecam kupić jakiś dywanik albo ją wypuszczać gdzieś na podłogę, żeby mogła sobie tak pochodzić i rozprostować nóżkę. Świnki też trzeba